Lecimy z tematem związanym właśnie z tym rachunkiem. I jak już co tydzień to samo w portfelu Microsoft, Nvidia, Google, Altria, United Health dalej. W końcu ta spółka wyszła na plus. Długo, długo czekaliśmy po mocnym zjeździe w dół, aż ta spółka odrobi. I to była jedyna spółka poza y, obligacjami, o czym będę mówił za chwilę. To była stratną, a teraz jest jedyna, znaczy jedyna. Teraz praktycznie wszystkie spółki w portfelu, w portfelu są zyskowne. Arista Network i obligacje amerykańskie. To jest E T F notowany w euro na obligacje dziesięć, siedem, dziesięć lat, typowe amerykańskie. I pierwszy raz kupiłem je tutaj w tym miejscu. To było jakieś początkiem, końcem kwietnia, początkiem maja. I w zeszłym tygodniu dokupiłem. Ponieważ, dlaczego to dokupiłem? Ja tutaj też mówiłem jakiś czas temu, że raczej tego E T F-a nie będę dokupywał. Jest jedyny E T F, który nie wygląda tak samo jak te akcje w kontekście tego. Te wszystkie akcje, które kupiłem, jest ich tutaj sześć. Dodałem je do portfela co najmniej na dwa lata. I tutaj nieważne, co by się działo. Czy będzie recesja, czy będzie krach, czy będzie jakaś wojna, cokolwiek będzie się działo. Te akcje w portfelu będą co najmniej na dwa lata. Po dwóch latach będą poddane tej samej analizie, tej samej weryfikacji, czy dalej spełniają moje kryteria. Jeśli tak, zostaną na kolejne dwa lata. Do portfela docelowo chcę dodać trzydzieści spółek albo dziewiętnaście plus ten jeden E T F, czyli inaczej mówiąc w portfelu chcę mieć dwadzieścia walorów. I tutaj też one będą dodawane w kontekście tego, co się będzie działo, bo na razie to spółki takie jak Microsoft, Nvidia, Google, chyba to są spółki, które przypuszczam, że każdy powinien mieć w portfelu. Są to molochy, które rozwijają się cały czas, przynoszą zyski, są dochodowe, rozwijają się, w ogóle nie ma dwóch zdań. Kilka spółek nieoczywistych, jak Altria. Altria, spółka dywidendowa, też duży moloch związany z tytoniem. Spółka dość, że wypłaca dywidendę, to jeszcze daje zarobić na kursie, więc to jest też taki jedna z nielicznych spółek, które płaci dywidendę i zarabia, zarabia. I ich kurs idzie do góry. Sporo molochów gdzieś tam w tym boku się e, zostają i po prostu nie drożeją. Tutaj jest dość fajnie. United Health, no by zdywersyfikować. Branża, można powiedzieć, medyczna, też płaci dywidendę, ale również może nie tak dużą jak Altria, no bo Altria płaci momentami po osiem procent. United Health jest to około trzy procent plus minus, ale też ta spółka lubi iść do góry łącznie z wypłatą dywidendy. No Arista Network, no to również no, spółka związana blisko sztucznej inteligencji, także jak najbardziej w portfelu dwa lata dodana. Dorzucone, tak powiedziałem, obligacje amerykańskie, E T F na obligacje amerykańskie, ze względu, by zabezpieczyć ten portfel. Początkowo tego portfela nie chciałem zabezpieczać. Tutaj postanowiłem prowadzić ten portfel profesjonalnie w kontekście tego, jakbym prowadził, jak prowadzę swój, to powiedzmy duży portfel, bo y, jeśli bym tego nie zrobił, to to by pokazuje proces tylko tak powierzchownie. Tutaj postanowiłem pokazać całkowicie, bo ostatnio pytania padły, ile kapitału zostawiam w razie czego w kontekście spadków. No bo załóżmy, mamy, w kap-, mamy kupione u siebie y, jakiś pakiet spółek, niech to będzie, załóżmy, nieistotne jakie, ale mamy w transz w swoim portfelu za sto tysięcy złotych kupione i nie mamy żadnych pieniędzy na dokupienie. I w momencie, kiedy pojawiają się spadki, duże spadki, to mali gracze oczywiście będą uciekać z rynku, bo jest panika, boją się. Duzi gracze wiedzą, co robić, czyli wtedy trzeba dokupywać. I właśnie w tym kontekście chcę tu pokazać, jeśli mimo tego, że nie będę miał gotówki na swoim koncie, to będę miał obligacje. Obligacje czy E T F na obligacje tutaj. No bo u tego brokera nie ma fizycznych obligacji, więc muszę sobie w inny sposób radzić, więc sobie kupujemy, ten, kupujemy sobie E T F. E T F jest po to i obligacje to są po to, by wiadomo, kiedy pojawią się spadki, obligacje będą drożeć, czyli ja będę zarabiał na kursie, akcje będą spadać, czyli wiadomo, tracę, nie mam wyjścia, czyli można powiedzieć, troszeczkę portfel jest zdywersyfikowany. No wiadomo, to nie jest jeden do jednego, ale jest zdywersyfikowany, ale mam możliwość sprzedania mm, obligacji i kupienia akcji, czyli uciec z obligacji w pewnym momencie i przejść do akcji. Mam nadzieję, że to jest e, ważne. Tutaj już mówiłem, na co, co oczekuję. Visa. Chciałbym, żeby się znalazła w portfelu. Następnie mm, Amazon, e, no Taiwan Semiconductors, no to jest kolejna spółka, która ma tyle zamówień i no, że nie widzę, by, by też nie mieć tej spółki w portfelu. Przegapione oczywiście wtedy nie miałem możliwości, bo projekt się zaczął od trzech tysięcy, zacząłem od kilku podstawowych akcji, tutaj muszę czekać na korektę. Oracle, które ostatnio wystrzeliło, również spółka z blisko branży A I, więc kolejna spółka. Troszeczkę tutaj też w tym portfelu ta dywersyfikacja będzie mniejsza, czyli przypuszczam, że pięćdziesiąt procent portfela może to być branża związana właśnie z sztuczną inteligencją i tym tematem, bo teraz jest to nodne, modne i ten temat no, jest pożądany, także nic innego jak kupować. Adobe, mm, bo tutaj mam to do, tutaj jako obserwację, ale mm, ostatnio był wątek właśnie tej spółki, bo chyba jedyna spółka, która obecnie ma dobre wyceny z tych takich spółek właśnie, e, związanych z tą tematyką i blisko sztucznej inteligencji, można powiedzieć, czyli wdrażają tam, nie idzie im to, ale wdrażają. Hmm. Dobrze jest wyceniona, czyli jeśli ktoś myślałby o spółce długoterminowej jakiejś, już tu i teraz, to chyba Adobe to jest spółka, która jest bardzo dobrze wyceniona. No i tutaj mamy jeszcze spółkę o skrócie A W G O. Też jest z myślą, nie wiem czy na sto procent, ale jest z myślą, by ją dojść do portfela, ale również nie po tych cenach, bo jest póki co cholernie przewartościowana. O, dzisiaj się rozgadałem troszeczkę o tym portfelu. E, dobra, jak są pytania dawać. A, no są, bo tutaj mija mi się, leci. E, także wrócę do tych pytań. Jeszcze statystyk nie pokazałem. Do tego portfela są osobno statystyki. No i jak widać, <laughs> sto procent transakcji póki co jest trafnych. Także e, fajnie jest się czym chwalić. Śmieję się, ponieważ rynek nie jest wcale taki ładny, taki fajny. Teraz mamy, można powiedzieć, Eldorado, ale będzie ciekawiej i was tu będzie więcej, jak się zaczną problemy. A te problemy przyjdą, bo giełda to jest jeden wielki problem. Są sytuacje takie, jak, jak jest teraz, że jest pięknie, ładnie, super, ale to nie będzie trwało wiecznie. Ja sobie z tego zdaję sprawę. No i patrząc mój portfel w stosunku do S and P, to dwadzieścia dziewięć procent mój portfel ma stopę zwrotu, przy czym w tym samym czasie S and P zrobił trzynaście procent. No i kiedy pojawią się problemy, rynek się zmieni, skończy się Eldorado, to wtedy będzie walka, by mieć lepszy wynik od S and P. No i właśnie na tym to polega.